Cześć witam was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj kontynuacja sprawy Diego. W moim ostatnim filmie mówiłam wam o pozwie, który został złożony przez kobietę, która mówi, że w roku 2000, kiedy miała 13 lat, została zaproszona na afterparty do Diego. Tam została przez niego zaatakowana, ale nie tylko przez niego, ponieważ był tam też obecny Jay Z. Okropne szczegóły czytałam wam w tym pozwie w ostatnim filmie. No i też o tym pozwie zrobiło się. O ostatnio bardzo bardzo głośno. Pojawiło się bardzo dużo spekulacji do tego czy też ofiara nie zmyśla niektórych szczegółów, czy może nie jest też zmanipulowana przez prawnika Toniego Bazbi. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym. Mam nawet część wywiadu z kobietą, w którym ona właśnie mówi to, co ja wam czytałam w ostatnim filmie, więc jest to ciekawe. No ale chciałabym rozpocząć od tematu prawnika Toniego Bazbi. O nim też jest ostatnio bardzo głośno, ponieważ mężczyzna jest znany z tego, że wygrywa tego typu sprawy, no i są też różne domniemania, że bardzo często manipuluje on swoimi klientami i po prostu podsyła im, podsuwa pomysły, aby troszkę podkoloryzować ich historię, żeby wszystko było bardziej dramatyczne, no i też, żeby oskarżyć większą ilość osób. Na dany moment Jay-Z próbuje oskarżyć to niego właśnie o nieprawdziwe oskarżenia, że to wszystko jest zmyślone, no ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Więc, najpierw troszkę. O tym, kim jestem prawnik, ponieważ ze względu na to, jak on pokazuje się w sieci, wiele osób zaczęło patrzeć na niego nie jako osobę, która chce gdzieś pomóc tym ofiarom, tylko osobę, która chce się wzbogacić, ponieważ on tym bogactwem bardzo się, można by powiedzieć, chwali. Ja, przed sobą mam artykuł z CNN i chciałabym tutaj parę fragmentów przeczytać. Jest to cały artykuł na temat prawnika. Kim jest Tony Busby? Prawnik stojący za pozwami przeciwko Seanowi Didiemu Compsowi. Okrutny, obsesyjny, zuchwały psychopata. Tak nazywają go przyjaciele. Niemu podoba się taki opis jego osoby i sam umieścił te słowa w widocznym miejscu na swojej stronie internetowej. Basbi ma 56 lat i jest bardzo dumny z tego, że był oficerem Korpusu Piechoty Morskiej, która nauczyła go uderzać szybko i wykorzystywać słabości oraz być kreatywnym podczas rozpraw sądowych. Lubi również popisywać się swoim niesamowitym bogactwem. Jego konta w mediach społecznościowych są wypełnione zdjęciami jego jachtu, samochodów oraz rancza na pierwszym miejscu znalazł się również prywatny odrzutowiec, ozdobiony rekinem namalowanym na ogonie i zarejestrowany na spółkę zależną jego firmy o nazwie Losut R. Takiego samego rekina ma też wytatuowanego na swoim prawym przedramieniu. Jego duma z bycia w wojsku oraz zamiłowanie do ostentacyjnej konsumpcji doprowadziły go w 2017 roku do zakupu za 600 tysięcy dolarów wycofanego z eksploatacji Czołgu Sherman z czasów II wojny. Wojny Światowej, który zaparkował na ulicy przed swoim domem. Stowarzyszenie właścicieli domów nie było zadowolone i zażądało, aby go przeniósł. To właśnie przez to, jak on afiszuje się swoim bogactwem na mediach społecznościowych, sprawiło, że tak dużo internautów uważa, że mężczyzna po prostu chce się wzbogacić i jest zdolny nawet do manipulacji, namówienia swych klientów, aby troszkę nakłamali mniej czy więcej tak naprawdę na właśnie korzyści, żeby sprawa była bardziej dramatyczna, ażeby. On mógł wygrać większe pieniądze. Busby jest znany w świecie celebrytów i ja tutaj przytoczę sprawę, o której było głośno jest też film na ten temat na moim kanale. Mianowicie chodzi o festiwal Astro World w 2021 roku. Gwiazdą festiwalu był raper Travis Scott, i niestety doszło tam do ogromnej tragedii. W wyniku fali tłumu zginęło 10 osób, a Busby był jednym z grupy prawników, którzy od razu złożyli pozew przeciwko Scottowi oraz organizatorowi koncertu Live Nation. Dokumenty sądowe pokazują, że jeżeli chodzi o sprawę festiwalu, to było zaangażowanych ponad 100 prawników. Jednak Basbi postarał się, aby być jednym z czołowych nazwisk związanych ze sprawą. Każdy prawnik reprezentował inną rodzinę. Basbi reprezentował rodzinę Axela Acosta, który stracił swoje życie podczas festiwalu. Do tragedii doszło w 2021, ale Basbi dopiero rok później powiedział, że doszli do porozumienia, ale warunki są poufne. W internecie możemy znaleźć informację, że inni i Prawnicy rozstrzygnęli swoje rozprawy dużo szybciej. Możemy tutaj tylko snuć domysły, dlaczego Bazbiemu akurat zajęło to dużo dłużej niż innym prawnikom, czy może na przykład chodziło tutaj o pieniądze? No. Tego się tak naprawdę nie dowiemy. W internecie możemy też przeczytać bardzo dużo na temat życia prywatnego Bazbiego, ponieważ ludzie też tutaj bardzo skupiają się na tym, z kim on był w związkach, no i kim te osoby były. I tak zgadliście, chodzi tutaj o pieniądze. Bardzo kontrowersyjną sytuacją było jego randkowanie 5 miesięcy po rozwodzie z żoną Zoe. Kobieta, która poszła na randkę z Tonym, została później oskarżona o przestępstwo za rzekomą odmowę opuszczenia jego rezydencji. Oraz uszkodzenie na co najmniej 300 tysięcy dolarów jego dzieł sztuki w domu, w tym był obraz Andiego Warhola. Kobieta zaprzeczyła zarzutom, jednak akta sądowe pokazują, że sprawa została oddalona po tym, jak kobieta zgodziła się na 120 godzin prac społecznych. Biorąc pod uwagę, jak Tony Busby jest postrzegany w internecie, można by tutaj snuć wnioski, że może to wszystko zmyślił, że kobieta wcale nie zniszczyła żadnych obrazów na tak ogromną sumę pieniędzy. Oczywiście mogło do tego dojść, ale dlaczego doszli, do jakiegoś porozumienia, że kobieta po prostu zgodziła się na te godziny pracy społecznych zamiast na jakieś odszkodowanie. Jednak jeżeli faktycznie zniszczyłaby na 300 tysięcy dolarów sztuki, no to chyba nikt by od tego tak po prostu sobie nie odszedł. Więc mogłoby to wskazywać na to, że on tutaj to po prostu wymyślił. W zeszłym roku Bazbi był również w zespole prawnym prokuratora generalnego Teksasu, Kena Paxton'a. Paxton został oskarżony o wykorzystanie swojego autorytetu na korzyść darczyńcy politycznego, a także o próbę sprzeniewierzenia pieniędzy podatników w celu rozstrzygnięcia procesu sądowego przeciwko jego biuru. Busby bardzo chętnie wtedy przyznawał, że jego strategia walki z zarzutami wykraczała daleko poza kwestie prawne. Na jego stronie możemy przeczytać cytat Jego zdolność do przekształcenia Procesu w referendum w sprawie lojalności politycznej, a nie w proste postępowanie prawne, była kluczowym czynnikiem w uniewinnieniu Paxtona. Prawnik reprezentował również kalifornijską socjetę Rebecca Grossman, która została oskarżona o przejechanie dwóch młodych braci na przejściu dla pieszych, a następnie uciekła z miejsca zdarzenia. Był to bardzo rzadki przypadek, kiedy Busby bronił kogoś w sprawie karnej poza Teksasem. Grossman została uznana winna dwóch morderstw i nieumyślnego spowodowania śmierci. I skazana na 15 lat więzienia. Jak widzicie, Basbi ma ogromne doświadczenie, jeżeli chodzi o różne rozprawy sądowe, jeżeli chodzi właśnie o celebrytów czy jakichś polityków. Nie wszystkie wygrał, ale jest osobą, która to wszystko bardzo dobrze marketinguje. Zwróćcie uwagę, że właśnie nawet mówiąc o tych wszystkich ofiarach Didiego, to zawsze on się wypowiada. Obok niego stoją też inni prawnicy, inne osoby, ale to on jest takim przedstawicielem tego wszystkiego. I z tego, co tutaj wyczytałam w różnych artykułach, bardzo dużo osób mówi, że on właśnie taki jest. Nawet gdy pracowało 200 osób przy czymś, a on jest tylko jedną częścią tego, to on i tak sprawi, że. My, patrząc na media społecznościowe, będziemy myśleli, że to tylko jest on i, na przykład, jeżeli ktoś wygra sprawę, to to jest na pewno tylko jego zasługa, a nie innych osób. No i tak jak ludzie mieli tu wątpliwości, czy on właśnie y, mówi komuś, żeby kłamał, czy jakieś zarzuty są wymyślone, czy właśnie podpowiada coś klientom, co chciałabym zaznaczyć, jest bardzo częste. Spójrzcie na sprawę y, braci Menendez. Prawniczka jednego z nich też została oskarżona o to, że stosuje jakieś takie specjalne zabiegi, jak na przykład. Ubieranie ich w pastelowe sweterki, aby wyglądali najmłodszych, to ma bardzo często miejsce, że prawnicy sugerują ubiór, czy może nawet zachowanie, no, żeby wygrać, tak, po prostu, żeby wygrać. Bardzo często, nie chcę powiedzieć, wszystkie chwyty są dozwolone, ale niektóre są dozwolone, tak. Mimo tego, że w niektórych sprawach mamy dowody, mamy świadków, no to pod koniec dnia sędzia to też człowiek. Ława Przysięgłych to też ludzie, no i bardzo często jest tak, że po prostu chcą grać im gdzieś tam na na sumieniu na emocjach. No i właśnie tutaj y, tą wisienką na torcie, dlaczego wiele osób uważa, że basbi oszukuje i że te wszystkie ofiary wcale nie były ofiarami, jest to, że zeznania kobiety, która mówiła, że miała 13 lat podczas gdy została zgrabiona przez raperów, nie mają do końca sensu. I przechodzimy już do tego momentu, na który pewnie bardzo czekaliście w tym filmie, czyli właśnie jej wywiad, to co tam powiedziała, a co było napisane w jej oskarżeniu. You should always advocate for yourself and be a voice for yourself. You should never let what somebody else did ruin or run your life. What made you want to come forward and talk today? Because I think that I've been quiet long enough about what I've been through, and it's been hard enough to be quiet, but um, it's a chapter of my life that I'd like to close. You weren't scared to be all alone? Uh, no, with having autism, is um, is like feeling like you live your life in a um, shatterproof juggle ball. The world's on fire, the fire is in. Is inside the ball with you, but there's no way for you to get out. I stumbled upon Diddy's driver who told me that I was exactly what Diddy was looking for. What did you think when he said that to you? I thought it meant that I was just pretty. I'm talking to Benji Madden about his tattoo because, you know, I have a really is about his tattoo that's the Last Supper because I have a. Okazuje się, że zespół Good Charlotte był podczas trasy koncertowej po środkowym zachodzie, w tym samym czasie, kiedy impreza Video Music Awards miała miejsce no i to afterparty, więc nie mogli tam po prostu być. Jesse comes in and writes Well he's well, he at that point I was fighting trying to get away from him. And he put his hand over my mouth and told me to stop it, cut, you know, stop it, cut the after the alleged rape. She says she ran to a gas station where she called her father, who picked her up and drove her home. We rode home in silence, he didn't ask me what happened, he didn't ask me. What I did or where I was. Wiele z was bardzo często zostawia mi komentarze w stylu: a gdzie rodzice? Dlaczego puszczają dzieci na takie imprezy? Kto nie wie, że dziecko jest gdzieś po nocy, na jakimś mieście? Trzynastolatka. No i macie odpowiedź, tak? Kobieta mówi, że tata się nigdy nie interesował, nawet w samochodzie nie pytał się, gdzie była, co robiła i co się stało. Ale słuchajcie, skontaktowano się z tym ojcem, który powiedział, że nie przypomina sobie takiej sytuacji, nie przypomina sobie odbierania córki z żadnej Stacji gazowej z żadnego miejsca, żeby w ogóle była taka sytuacja, że siedzą w samochodzie, a on nie wiedział, gdzie ona była. Kobieta powiedziała też, że jej znajomy zawiózł ją do Nowego Jorku. Ta trasa trwała 5 godzin, aby właśnie mogła w jakiś sposób dostać się na imprezę. Jednak tutaj nie możemy tego zweryfikować, ponieważ ten przyjaciel niestety już nie żyje. Do tego wszystkiego są też zdjęcia Didiego i Jay Z, na których widać, że są w innym miejscu niż to, co opisała kobieta w swoim oskarżeniu. Nie jest jasne, czy udało się ustalić miejsce ich pobytu przez całą noc czy może się przemieszczali. any part of coming out against such powerful people? Yeah, I'm, I'm scared of what could happen, but um, I'm more afraid of letting it eat me alive from the inside out than I am of Being by fans. Kobieta zmieniła też swoje zarzuty. I pierwszy raz, kiedy ja mówiłam o tej sytuacji, oskarżony był tylko P.D.D., a teraz został dołączony do tego Jay-Z., więc ona to zmieniła. Też do końca nie wiedziałam, jak to było. Nawet wam mówiłam w filmie, że to jest chyba ta sama sytuacja, o której mówimy no bo wątpię, że były dwie sytuacje. Trzynastolatek, które rozmawiały z kierowcą limuzyny. No i to jest ta sama historia tylko że kobieta dodała, że był tam też obecny Jay-Z. I według um, artykułu na CNN, mamy napisane, że była tam też jego żona, Beyoncé. Nie wiem, czy to jest w dokumentach, bo tych dokumentów całych w internecie nie ma lub ja nie mogę znaleźć. Jakby były, to bym tutaj całe czytała. Są to domysły, tak? Są to domysły, że celebrytka B tak opisana w oskarżeniu. No to chodzi o Beyoncé, bo kto inny jak celebrytka na B mógłby być e, z Jay-Z? Ale ja cały czas podkreślam, że to, co mówię w filmach, to są domysły, to są informacje z internetu, to są e, niektóre dokumenty sądowe, ale to, że ktoś kogoś oskarża, nie znaczy, że to jest prawdą, bo nie mamy na to jeszcze dowodów i będziemy mogli e, bardziej o tym mówić, czy tak było, czy nie, jak już będzie jakaś decyzja sądu, tak? Podczas pracy nad tym odcinkiem pojawiły się nowe informacje. Toni Basby mówi, że zawsze weryfikuje oskarżenia od swoich klientów. Jeżeli chodzi o kobietę, o której dzisiaj rozmawiamy, jej sprawa została przekazana firmie Basbiego przez inną osobę, która również zweryfikowała ją, zanim wysłała ją do firmy Tony'ego. Jego firma dalej wszystko weryfikuje i powiedzieli, że kobieta zaoferowała, że podda się badaniu wariografem. Jak widzieliście, jej oskarżenia nie pokrywają się z niektórymi faktami, i odniosła się do tego w nowym wywiadzie z NBC. Kobieta przyznała się do tego, że może popełniła jakieś błędy. Może nie do końca pamięta, co miało miejsce w danej nocy, w końcu było to 24 lata temu. Jednak nadal mówi, że jej ojciec ją odebrał i że atak miał miejsce. Jeżeli chodzi o to, gdzie znajdował się Jay-Z oraz Didi i zdjęcia, na których są oni na afterparty w klubie Lotus, no to wygląd domu, który ona opisuje, a klubu Lotus nie pokrywają się. Kobieta powiedziała, że tak naprawdę nie pamięta, gdzie jechała, gdzie to było, gdzie to miało miejsce. A do tego, jak cały czas powtarzam, jeszcze sobie poczekamy, bo będzie to najwcześniej maj, ale prawdopodobnie będzie to jeszcze później, ze względu na to, ile tych oskarżeń po prostu jest. Dajcie mi znać co myślicie, nie wiem czy tutaj wypada oceniać ofiarę i to jaka trauma jej się przytrafiła, czy był to jeden mężczyzna, czy dwóch, czy w ogóle byli to ci dani celebryci, czy też inne osoby, no znowu powtórzę się, ale no nie wiemy, nie mamy jeszcze żadnych dowodów, to są wszystko oskarżenia składane, do tego mamy prawnika, który teraz wzbudza bardzo dużo kontrowersji na temat swojej rzetelności, więc tutaj już będziemy po prostu czekać co dalej. Domyślam się, że jeszcze bardzo dużo informacji wyjdzie do internetu przed majem, bardzo dużo oskarżeń. No według mnie trudno, żeby nagle wszyscy stwierdzili, że złożą pozwy przeciwko Didiemu. Gdzieś musi tu być ta prawda. Przypominam, że zaatakował swoją y, byłą partnerkę, że bardzo regularnie był agresywny, że jest wideo z kamer CCTV, które na początku on mówił, że były zedytowane, później się do tego przyznał, gdzie widać jak bardzo jest agresywny. Więc łatwiej jest uwierzyć w to, że faktycznie te niektóre rzeczy miały miejsce. Więc ja będę starała się Wam jak najszybciej dawać nowe informacje w tej sprawie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Pa pa!